Hejka, dzisiaj robimy room tour mojego pokoju, bo mogliście trochę jeszcze nie zauważyć, bo zawsze z tymi schodkami tylko robiłam filmiki, więc no, nie przedłużając, zaczynamy. No więc okej, na wstęp tutaj mamy drzwi. Tutaj mamy takie, to były takie, żeby tutaj takie są dziurki i tam jest sobie ta, czekajcie, tu mam taki jeden i takim specjalnym jakimś długopisikiem się dawało i to tak się wciskało w te dziurki, ale ja akurat nie umiałam, więc no, po prostu mi się nie chciało i sobie zrobiłam taką oto. Pokój małej księżniczki, bo po prostu jestem taka piękna, ale sami widzicie, że mam taką koszulkę, więc no. Dlatego mam taki pokój właśnie. Tutaj robiłam takie różne obrazki, jakieś takie tam. To było z moich 8 urodzin. No więc no, kolejna rzecz to tutaj mamy śmietnik, nieważne. A tutaj przechodzimy do najlepszej rzeczy dla was może. Tu mamy fotel i tu biurko. Moje biurko wygląda stanowczo tak. Tutaj mam taką podkładkę, tylko że ona już jest brudna, a niedawno ją kupowałam, bo maluję cały czas. Tu mamy piórnik, tu jakieś flamastry takie, tu małą roślinkę, która oczywiście nie jest prawdziwa. Tu taki kącik, gdzie mam różne jakieś mazaki, kredki, flamastry i takie tepe. Liczydełko tam. I tutaj parę innych rzeczy. Tam są, w tym pudełeczku są kredki świecowe, a tam takie liczydło, takie patyczki. I przechodzimy dalej. Są tutaj półki. Taka jedna półka, no, druga, trzecia i czwarta. Czwarta jest akurat moja czwarta. No i tutaj mamy schodki. Łóżko akurat ma Armagedon, a jak? No, śnieg pada, śnieg pada. Tu mamy kuchenkę. No. Tu mam cały kącik z zabawkami. Tu mam szafę, mój szlafroczek. To jest plecak na wycieczki. O, i właśnie tutaj mam paletkę do tenisa. I plecak tenisowy, bo ja chodzę na tenis. Akurat. Na tenis chodzę, no, bo w sobotę czasem mam, ale nie wszystkie.